Przez kilka dni adorując Najświętszy Sakrament w kościele w Berlinie, który prowadzą księża sercanie, zastanawiałem się, co to za instalacja na ścianie prezbiterium. Widać, że artysta miał jakiś zamysł, wyraźny kształt, bardzo regularny. Był w tym zamysł, ale jaka jest treść owego dzieła? Wydaje mi się, że tak samo jest ze mną. Bóg nadał mi kształt. Bóg jest genialnym artystą, ale zostawia człowiekowi przestrzeń, aby człowiek stawał się, aby nabierał kolorów. Mówię o tym, zapraszając wszystkich przedsiębiorców, liderów biznesu na spotkania w 2020 roku. Przygotowaliśmy dla Was program Zostać liderem, pozostać sługą. Kim jestem? Kim powinienem być? Kim Bóg chce, abym był? Czy podejmuję świadomie wysiłek stawania się coraz lepszym człowiekiem, ale także coraz lepszym przedsiębiorcą? Czasem wydaje mi się, że to życie nas zmienia. Lata, doświadczenia, historie, spotkani ludzie. Ale czy mogę powiedzieć, że ja sam świadomie kształtuję swoje życie, że kształtuję samego siebie? Ten roczny program to tak jakby roczne warsztaty. Comiesięczne spotkania zachęta do bardzo konkretnego wysiłku, do poznawania siebie, ale także do przekształcania siebie, do konkretnych postanowień. Zachęta do zmian. Będziemy inspirować się duchowością jezuicką. Pierwszy temat stycznia to samoświadomość. Właśnie to pytanie, kim jestem? A ten obraz za mną to wizerunek siedmiu boleści Matki Bożej.